Cześć, witajcie kochani w kolejnym odcinku naszego wędkarskiego odjazdu.
Hello.
Tym razem, tak jak chcieliście, zobaczcie, mamy Kasię w kadrze, więc na filmach wędkarskich ostatnio w tym roku rzadko bywała, ale unboxing ze mną zrobi. I mamy pudełeczka od Mikado, które zamówiliśmy jakiś czas temu. Nie było czasu, żeby zrobić unboxingu dla Was. Są tu rzeczy karpiowe i spinningowe, z tego co pamiętam, ale nie pamiętam, co tam jest. Więc otwieramy razem. Kasia mi oczywiście...
No dokładnie, trochę czasu minęło i te pudła tak leżą, leżą i czekają na lepsze czasy, aż Damian znajdzie ten czas.
Tak, dokładnie.
<laughs> I ze mną razem, to już w ogóle jakiś hit, bo my tego czasu nie mamy po prostu.
No, mało, mało tego czasu było.
W tym no co, chyba zaczynamy, nie? Od którego pudła, Damian?
No tak. Wiesz co, słuchajcie,
To wiadomo, sugeruję, że tu są jakieś wędki, więc wędki, tak?
no to zacznijmy od tego jakby, tak, żeby to pierwsze, w pierwszej kolejności, co my tutaj mamy.
Dobra. Biorę się za nóż.
A tu zobaczcie, czapeczka mikołajkowa, bo niebawem będziemy, jak ten film zobaczycie, to już prawdopodobnie będziemy w Trotce i będziemy robić taki świąteczny odcinek, więc czapeczkę już sobie sprawiliśmy. O, Kasi idzie, idzie, powoli tam idzie.
Matko, kto to pakował? To był mój pomysł, żeby zacząć od tego kartonu. Prawie się tym nożem zabijam, prawie sobie go wbijam w brzuch. Ale byś miał przebitkę. Ja i moje wnętrze.
No dobra. Wyciągaj, co my tu mamy?
<laughs> Co my tu mamy? Opakowane ulubioną bąbelkową folią. O, fajne, welurowe, mięciutkie. Co to takiego?
Noctis, czekaj.
Stalker.
Noctis Stalker, czyli kije, które już u nas widzieliście na filmach. Są to kije Milana de facto, ósemki, 8, 3LB, S i zobaczcie, taki kijaszek.
O, te leciutkie.
Rozpakujemy jeden, rozpakuj Kasiu jeden, otwórzmy. Już wam je pokazywałem, ale to jest kij, który jest właśnie dla takiego sześciolatka. Plus to, że ja w przyszłym roku będę chciał łowić w centrum Wrocławia, więc takie krótkie kije. Myślę, że będzie to fajne rozwiązanie, bo mamy plan z Danielem, żeby siąść w jednym miejscu i myślę, że będzie fajna opcja. Czy uda nam się złowić karpia? Nie wiem. Na pewno pełno kleni pływa tutaj w naszej Odrze, więc będziemy próbować testować, a przy okazji będę łowił właśnie na te kije, czyli na te, które łowi Milanek. No i dobra, drugiego tam nie będziemy wyciągać, ale spójrzcie sobie, to jest kij, który już widzieliście, przebijał się, Noctis Stalker. Kasia wyciągnęła drugą część i to jest ósemka, krótkim, cieniutkim blankiem na dole, znaczy blankiem, blank jest cienki, ale tutaj Uchwyt, dolnik, no i naprawdę wszystko ładnie zabezpieczone. Zresztą kije sprawdzone, naprawdę Wam je polecam, bo jest to kij, który już wyciągnął nam niejedną rybę, nie jednym miejscu się nam sprawdził, więc naprawdę możecie sobie śmiało brać te kijki. To raz, a dwa, nie są drogie przede wszystkim, więc to jest już w ogóle rewelacja. No a Kasia złożyła cały, no ósemeczka.
Złożyłam, zobaczę jak on.
Fajny kij dla takiego chłopczyka jak Milanek. No i dla nas zresztą też, dla dorosłych, z pontonu, żeby holować.
Pewnie.
No nawet z brzegu, jak gdzieś niedaleko próbujemy pod krzaki położyć zestaw, to jest super opcja.
No to co?
Chowamy.
Chowam, żeby go nie...
I coś, o czym Wam wspominałem, aha, może i nie. Mikado Big Slide. Dwie sekcje, 5, 5, 5, 2, 5, 25 gram. No i słuchajcie, to jest coś, czego ja nie widziałem jeszcze. To jest kij do spinningu. A ja bym chciał jeszcze w tym roku wykorzystać na Małej Szwecji ten kij, a i w ogóle też na innych zbiornikach, bo jakby gdzieś tam chcemy pochodzić za jakimś małym drapieżnikiem, czy to jakimś kleniem, bo są miejsca we Wrocławiu naprawdę fajne. W wolnej chwili gdzieś jak będzie tylko chwila, taka 2-3 godzina, żeby wyskoczyć i porzucać. Jakieś tam próby trzeba podjąć i zobaczymy. Może to będzie fajne rozwiązanie i zobaczymy, co tutaj mamy za kijka, jak on fizycznie wygląda.
Co my tu mamy? Ojejku, jaki maluszek. Co to takiego, Damian?
No to trzeba ostrożnie z tym, nie?
No jestem ostrożna. O, kalendarz adwentowy Milanka.
<laughs>
Milanek będzie niedługo wyjadał z niego czekoladki.
Kurczę, patrzcie, jakie malutkie przelotki. Naprawdę wygląda fajnie, ale widać, że jest delikatny, ale wykonanie.
Łe, fajny kij.
Big Slide Fast Spin. No powiem wam, sztos. Patrzcie, jaka rękojeść, jaki uchwyt do kołowrotka. Przelotki. Tylko na, nie wiem jak to się nazywa fachowo te przelotki, ale łapane tylko tymi dwoma wąsami. Super.
Przelotki maciupkie, no co to spinningu, tak?
No bo to do spinningu, tak, to większych nie trzeba nawet.
Nie wiem, czy ktoś cię ogląda, kto spinninguje w ogóle, albo może kiedyś spinningował.
A słuchaj, w wolnej chwili są osoby, które na pewno spinningują albo spinningowały.
No słuchajcie, fajny kij, naprawdę, leciutki,
No 2,40.
milutki.
No zresztą co ja się oddalam, no w sumie to nie ma co oddalać. Ale kijek jest naprawdę fajnie wykonany. Mega. Mega robota. Mogę go pokaż.
Możesz.
Ale uchwyt na kołowrotek też jest super. Super sprawa. Oj, szybki, szybki kijaszek, naprawdę szybki. Więc i do drobnych okonków, i do jakichś tam, powiem wam, nawet szczupaczków, do kleniów. No rewelacja, ale lekki jest, <laughs> bardzo lekki. Aż jestem w szoku, że jest tak lekki. Fajnie wykonany. No dobra, chowamy i rozpakowujemy główny, największy karton, który do nas dotarł.
To było tak na dobry początek, na przegryzkę, że tak powiem.
Zobaczymy, co tam jest. Tak.
Boże, opieram się ciągle o tą folię bąbelkową, no.
Bąbelki. Ale to wyrzucimy. Kolejny karton.
Będziemy mniej więcej pokazywać co i jak. Dawno cię nie było na kamerach, więc każdy mówi, gdzie jest Kasia, gdzie jest Kasia, więc <laughs> pokażemy więcej Kasi.
Dawno mi. O matko, co to jest?
Oho, no i się zaczyna, i się zaczyna, i zobaczcie.
To te gumowe rybki.
I tutaj mamy rzeczy do karpiowania i do spinningowania.
O nie, ale super czas.
No to co my tu mamy? No i już Kasia wyciąga, wyciąga spinningowe tematy.
Ej,
Dlaczego? Dlatego, że będę po prostu gdzieś tam próbował obławiać tą małą Szwecję, bo tam jest bardzo dużo szczupaka. I tak, na małej Szwecji jest bardzo dużo drapieżnika.
Szwecja?
W większości osób tam karpie łowi.
Te rybki wyrywają włosy, więc uwaga. O, ta jest śliczna.
No ładna, bardzo fajna.
Taka, patrzcie.
Zobaczcie, no mega.
Widać to? Tam w środku jest sznurek?
Nie, jakaś taka, o, taka błystka jest, a być może coś wklejone jest, no.
Ale mega. Ta jest śliczna. I jeszcze tu mi się wrzucił filet <laughs> w oko.
Zobaczcie, no, bardzo fajna. O, i coś czuję, że będę próbował na nią złowić.
Ja na nią będę łowić. Ty se na to możesz łowić co najwyżej.
A to są standardowe jakieś, nie wiem jak one się nazywają jeszcze, bo nie pamiętam, ale to są klasyki od Mikado, które po prostu się sprawdzają.
Na szkieleta.
To jest klasyk gatunku i tyle.
Ale bez tak, no taka bez głowy.
No tak, one, no to wiesz, to i tak będzie.
Ej, dobra, dalej, dalej, dalej. Te rybki to jest temat, który ja lubię. Ja zawsze jak jestem w jakimś sklepie wędkarskim, to idę na rybki i sobie oglądam, bo lubimy z Milankiem. Ta jest też śliczna, z brokacikiem.
No czekaj, bo nie ostrość, dobra, no też fajna jest, no.
Można sobie na choinkę nawet powiesić.
No dużo jest rybek, słuchajcie, nie będziemy wam aż tych wszystkie po kolei. Myślę, Kasiu, że nie ma sensu tak po kolei wszystkie pokazywać wam rybki. Po prostu mamy te rybki i tak z grubsza.
Ej, trzeba podpowiedzieć Robertowi i Kamilowi, żeby sobie w karpiowym ubrali choinkę w rybki. Takie.
Albo, no tak, no.
Super pomysł.
No i zobaczcie, kolejne od Mikado, rybka taka większa, mniejsza. Tutaj są też różnego rodzaju. O, tu jest jakaś ciemniejsza.
Ale ta to jest naprawdę świetna.
Te są fajne. No ładnie wyglądają. Pakujemy i na bok.
Już nie wiem, gdzie co było, ale to chyba jest mało ważne, co?
Dobra, nieważne. I tak to wiesz, tak woreczki, cyk.
O Jezu, ale to gumą dziwnie daje, no ale no nic.
No i dobra, co my mamy po kolei? Co my tu jeszcze mamy?
Coś dużego.
To jest pokrowiec na wędki i zamówiłem pokrowiec, z tego co pamiętam, dla Milanka. Tak, 10 FT. To jest na te trzy wędki ósemki, które gdzieś tam mamy. No i...
Taki solidny, fajny.
Ale tego holdala już mieliśmy.
Tak?
Wziąłem kolejnego, bo naprawdę Mikado wykonuje bardzo dobre pokrowce. No mega.
A faktycznie, kojarzę.
No grube zamki.
O Jezu, napój mój.
No uważaj. Grube zamki. I to jest... Widzę kwiatka.
Moje świeczki.
I zobaczcie. Mikado, Enclave, Slim, Holdal, 10-stopowy. No i tyle właściwie. Trzykomorowy. W sensie jest jedna komora, ale możecie podzielić na trzy wędki. W środku jest jeszcze taka zasuwana. Zresztą to już pokazywałem wam nad wodą i naprawdę nie ma sensu otwierać.
To co, nie otwieramy już go?
No nie, no jakby każdy widział już.
No dobra.
Gdzieś tam nad wodą będzie się on przebijał na pewno, bo nieraz będziemy jeszcze używać ich.
Słuchajcie, składam.
Na razie ustawię na bok.
I od razu połóż tam, bo wędki będziemy od razu do niego wkładać, nie?
Dobra.
Do tego, do tych wędek karpiowych, oczywiście co? Musieliśmy zamówić, bo nie mieliśmy. Mieliśmy jeden kołowrotek Mikado MK 5007 i mamy dwie sztuki, bo mamy trzy kije krótkie.
Kołowrotki. Też już widzieliście ten kołowrotek, ale jeden mogę otworzyć.
O, jedna taka szara. Musisz trzymać szpulę tutaj trzymaj i kręcisz kołowrotkiem. No i zobaczcie. No ale złap normalnie tak, żeby to było widać. I taki kołowrotek, pokaż go z boku. Takie wykonanie. Naprawdę bardzo dobre kołowrotki, sprawują nam się wręcz idealnie. Jeździmy z nimi już drugi, te większe 8007 mamy teraz trzeci sezon, a ten mieliśmy jeden sezon, ten mniejszy. Mam nadzieję, że będą nam się mega sprawować.
Mała przerwa.
<laughs> Chowamy te rzeczy.
Już. Ty nie wiem jak
A, te folie. Co my tu mamy dalej?
Cóż to jest?
A nie wiem.
Nie wiesz co to? Nie pamiętam.
Nie, nie pamiętam. Pokrowcu, co to jest?
Powiem wam, że dość ciężkie. Co to jest?
Co to jest? Ciężkie?
Wiesz co? I to ma śledzie. Co to? Czyżby to jakiś mini namiocik?
Ja wiem, co to jest. Przecież parasol wzięliśmy od Mikado i nie było boków, a to jest do boków, żeby dopiąć parasol naokoło, żeby sobie zrobić osłonkę. A, dobra, to już wiem, co to jest.
Okej.
Tak, to jest... Tak. Bo mamy parasol 3-metrowy od Mikado. Średnica jest 3 metry w chyba najszerszym punkcie. I dookoła, do tego namiotu, do tego parasola
Kurczę, nie chcę rozkładać, bo potem będzie ciężko złożyć.
można zrobić sobie taki namiot i z tego namiotu właśnie będziemy mieli taki okrąg. To jest do parasoli, jakby przyczep, doczep, <laughs> że tak, te boki, te ściany boczne i możemy sobie siedzieć pod parasolem, osłonić się od wiatru i tak dalej. Więc myślę, że w tym roku na pewno na zimowej zasiadce gdzieś, jak będę z Danielem, bo będziemy jeszcze, pokażemy wam, jak to w ogóle...
Ja już to zepsułam i...
Dobra, to jakoś tak złóż, żeby było. I zobaczcie, gumowe tutaj uchwyty i śledzie, Kasia mówiła, że są, tak?
No, no.
I są śledzie w komplecie. No, gdzieś tam położyła je Kasia. Także, ale dobra, no jest fajnie. Jest tu suwak, jest to fajnie wykonane, widać.
Ekstra.
No i będziemy testować właśnie. Ja to specjalnie zamówiłem, żeby tak, na dniówkę parasol rozbijamy, nie żaden namiot i w koło sobie siedzimy 3 metry. To jest dość dużo, jeśli mamy średnicę. Wrzucimy sobie jakieś pierdółki, piecyk. No i tyle, nie?
O, te śledzie, nie?
A, i śledzie od razu do tego. No ale fajna opcja, co nie? Do parasola, żeby tak sobie podczepić.
No. Będziesz sobie siedział, przemyślałeś to.
No słuchaj, szybko wbijesz i tak naprawdę No co, no możesz siedzieć cały dzień, nie? Od wiatru odsłonięty jesteś, a z Danielem tam się zmieścimy dwoma krzesłami. Piecyk damy z tyłu i mamy ciepło.
Czyli 3 plusy, 0 minusów.
3 plusy, 0 minusów.
Macie ciepło, siedzicie z Danielem i wpina się na śledzie. 3 plusy, 0 minusów. Jak filet z ryby.
Jak filet z ryby, słynny filet z ryby. Co niektórzy, po niektórzy pewnie wiedzą, na pewno widzieli. Okej, dobrze.
Myślę, że cały świat widział.
<laughs> Myślę, że tak.
Dobra, udało mi się to spakować. O, mogłabym być pakowaczem normalnie. Patrzcie, jak mi się udało to spakować. Fabrycznie.
Okej, super. No dobra, tam czy tu.
Ja tu sobie.
I co mamy, co my tutaj mamy za pierdółki?
Dobra, co to jest?
A, to są główki do tych gumek. Do tych gumek, tutaj mamy też główki różnej.
Różne rozmiary.
Tak, 5-gramowe, 10-gramowe, tak?
Czwórki, jedynki, rozmiary to są, tak?
No tak, 5, 7, no tak, ale też masz gramy, gramaturę też główki.
A, i gramy.
Więc od razu mamy tutaj gumki i będziemy to sobie zbroić.
O, i taki fajny, patrzcie, pojemniczek, żeby sobie te wszystkie chyba rzeczy popakować, nie?
Pudełeczko. No pewnie, że tak. No i od Mikado. Nie otwieraj teraz, zaraz.
Nie otwierać teraz?
Nie, zaraz to będziemy otwierać sobie na spokojnie.
Ale no czekaj, no pokażmy wszystkim, tak?
No ale to widać, bo to przezroczyste jest, Kasiu.
Ale co widać? Jak tutaj jeszcze zobaczcie.
Boże.
Ja wam pokażę. To się tak otwiera. Co ty robisz unboxing i nic nie otwierasz? W ogóle mogłeś opisywać, co jest w kartonie.
No dobra, okej.
No o, patrzcie, tu są takie przegródki. Zobaczcie, jak ktoś nie wie. A tu sobie można je połamać po prostu.
No i powsadzać tutaj te prowadnice, które macie.
O, i powsadzać, nie? O, ciach, ciach, ciach. O, tak mniej więcej. O, na przykład, jak to oderwiemy.
Dokładnie.
Potem jeszcze mniejsze kwadraciki porobić i tu powsadzać.
No można, można, ale takich malutkich gumek nie mamy też, nie?
Tak. Ale no jak może ktoś ma, ktoś spinninguje, to sobie tak powsadza. Patrzcie, jakie ładne, estetycznie, fajnie wykonane.
No zgadza się. Wszystko widać, nie? Z zewnątrz też.
Wszystko widać. Dobra, co tu dalej mamy?
Co my tu dalej mamy?
Co to jest?
No to jest nic innego jak kołowrotek do tego spinningu. No to dawaj, otwieraj.
Przełożenie.
Zobaczymy, jak wygląda. I to jest do tej wędki, którą wcześniej wam pokazywałem.
U, jakie maleństwo!
Ale no. Pewnie też tak trzeba.
Już ja zrobiłam.
Tu się skręca, nic nie zrobiłaś, tu się skręca.
Dobrze, od dziś radź się sam.
No skręć to, kochana żono.
No ale to ty kręcisz, ja trzymam, tak?
Dobra, już. Okej.
O, teraz jak to?
Pokaż, jak on wygląda. Ale tutaj bardziej go pokaż. Tak. Okej. NSC 3000. O, z przednim oczywiście hamulcem. Bardzo fajnie chodzi.
Jaka tu żyłka wchodzi, co?
Oj, cieniutka, ale masz tutaj oznaczenie.
0,16 albo 18, nie wiem, nie dowidzam. 0,18 na 350, 0,22 na 235 i 0,26 na 160.
Mhm. No.
To jest 0 albo D.
No tak, no to dużo ich wchodzi, jak powiem ci 0,24, ile tam? 160, tak?
No, 0,26 na 160.
No to dużo.
Albo 0,22 na 235.
To dużo żyłki nam tutaj wchodzi.
Tu sobie możesz zbliżyć.
No. Tak, zobaczcie.
Jak ci tak wyzoomuje kamera.
Nie wiem, czy to wyzoomuje, czy nie wyzoomuje. O, widać teraz dokładnie. Kurczę, super. No to dobra, to mamy kolejny kołowrotek do zabawy.
No to się pobawisz. Dobra, na razie odstawiamy.
Tak, odstawiamy.
Co my tu jeszcze mamy?
Do tego mamy żyłkę od razu, to pokaż, bo już widziałem.
O.
Competition, Dreamline, zielona. No to już w ogóle czaderska. To będzie ją dobrze widać.
No fajna.
No, super.
Kolejne, zobaczcie, zestawy rybek. Takie już wielopaki, wielosztuki.
Mhm.
To są te ich takie must have, tak?
Okej. Tak. No tak, to jest taki kształt, który się zawsze gdzieś tam sprawdza.
Okej. Aha, okej.
No, są większe, mniejsze i bardzo duże. <laughs> Te, żeby używać, to naprawdę, no powiem wam, no na szczupaka głównie, na szczupaka okonia.
Na co to się używa?
No ja na pewno te mniejsze na początku będę używał, żeby popróbować.
Mhm.
A takie większe, no gdzieś tam można, faktycznie można nimi rzucać, ale na pewno te takiej wielkości będą idealne dla mnie, dla początkującego spinningisty, żeby sobie porzucać.
Zobaczcie, kochani, przypony tytanowe.
No tak, to wolfram taki, tak, na szczupaka, nie?
Lidery.
Żeby nie przegryzł. No.
No, ale też fajne takie, przydadzą się na zestaw.
Mhm, okej.
Błyskotki jakieś, błystki, tak? Jak to się nazywa?
Tak, błyski, no.
Błystka. Patrzcie, ja to wiem, ale ze słyszenia to wiem. Pierwszy raz widzę na oczy.
Mhm, zobaczcie.
Nie no, żartuję, widziałam.
Złota i srebrna. Kotwiczki, no elegancko, no i będziemy próbować.
To fajne coś z puszkiem.
To jest blaszka taka obrotowa.
Z miotełką taką, bardzo taka ciekawa.
Pokażę ją tutaj bardziej. Zobaczcie, no. Z czerwonym ogonkiem to i okoń, i szczupak.
A to w wodzie to pewnie opadnie, nie?
A wiesz co, nie, to jest jakieś tworzywo pewnie. Jakieś tworzywo.
Ciekawe, czy to ostre. I to jest jednorazowego użytku, czy to wiele razy można używać?
Nie, nie wiele razy. Możesz to potem ostrzyć.
No ale ten hak się nie ten?
Nie, można potem delikatnie naostrzyć i tak dalej, ale można też wymieniać, przypuszczam. Na 100% można takie blaszki wymieniać. No i tutaj 6, ile?
No wiesz, no my kompletnie zieloni w takich tematach.
6, 4 grama. Znaczy ja kiedyś spinningowałem, to trochę tam łyknąłem kiedyś tego, ale nic więcej.
Co łyknął?
No i co? Wlepy, tak? O, i wlepy karpiowe.
No i wlepy.
Zobaczcie.
Naklejki takie mikadowe.
No. Fajne. To chyba na nowych bluzach w ogóle takiego karpia mają.
Fajne, no można sobie ten okleić auto, jak komuś rdza zjada.
Tak mi się wydaje. Superancko. <laughs> Bierze. No, albo jakieś pudełko, wiaderko, albo cokolwiek, nie?
No i co? Nie ma drugiego dna.
I tyle.
Zobaczę, jeszcze sprawdzę, żeby nie było. Nie ma.
Nie ma. <laughs> No.
Że coś przeoczyliśmy.
Więc taki szybki unboxing dla Was. Chcieliśmy pokazać Wam ponownie, co mamy, co sobie sprawiliśmy.
Mhm.
I zobaczcie, trochę tego jest, plus wędki. Nazbierało się zawsze, to jest jakaś nowość w naszym arsenale i tyle. Jest Kasia, widzieliście ją? Żyje, ma się dobrze.
Żyje jeszcze, no.
<laughs> Mam nadzieję, że w przyszłym roku częściej będzie nad wodą z nami. Na pewno pojedzie na Gajdowe, gdzie mamy domki, już mamy zarezerwowany termin. Pozdrawiam Zbyszka od razu, bo wie, że będziemy i on od razu też sobie zarezerwował. Także na pewno tam się widzimy, ale to jest dopiero przyszły rok. No i tyle.
No, dobranoc, kochani.
Żegnamy się.
Udanego wieczorku.
Trzymajcie się. Widzimy się już zapewne niedługo nad kolejną wodą. Do zobaczenia. Cześć.
Buziaki, pa!